Początek. Jesteśmy zanurzeni w wodzie. Cześć, jestem Paulina, jestem trenerką w Akademii of Hasten. Moja przygoda z pływaniem rozpoczęła się w wieku 6 lat, kiedy to rodzice zapisali mnie na zajęcia. Z czasem i wzrostem moich umiejętności zostałam przepisana do sekcji pływackiej. Zostałam trenerem, ponieważ uwielbiam pracę z ludźmi i kocham pływanie. Postanowiłam połączyć to ze sobą i robić coś, co lubię i co sprawia mi przyjemność. Ogromną przyjemność sprawiają mi uśpiechy moich podopiecznych i ich zadowolenie po zakończonych treningach. Moją misją jest dzielenie się pasją do pływania. Warto pływać z Hasten, ponieważ pracują tu ludzie z pasją, którzy wcześniej trenowali pływanie. Bohaterowie noszą czepki Hasten.